I nie ma co się śmiać z ludzi, którzy uginają tak kolana, się wyginają w tył. Śmiać się to można z ludzi, którzy przeginają kręgosłup, czyli brzuch jest rozluźniony i, i w tył jest takie wygięcie. Yy, widziałem, że właśnie arm wrestlerzy sobie lubią takie uginania robić i popieram. To jest super, fajnie wchodzi, ale jeżeli chcecie wydłużyć ruch, to na dole mamy takie coś. Zobacz, zobacz tutaj dłoń. Także na pewno tak nie stajemy. To jest gruby błąd, który, którego ludzie nie uświadamiają sobie, a nawet zachwalają, że to jest jakiś fajny sposób na izolację. Nie na izolację, tylko na, na kastrację treningu. Nie izolację, na kastrację treningu. Rozumiecie, jak jestem oburzony? Uginanie na biceps, uginanie na biceps, uginanie na biceps. Wszyscy, kurde, kojarzą siłownię, tacy amatorzy, z tym, że na siłowni siedzi garstka ludzi i, znaczy siedzi, stoją i wszyscy uginają, prawda? Tak się ogólnie kojarzy siłownię. Arnold chyba to jakoś winny temu jest, coś się wydaje mi, ale tak czy owak były głosy o różnych ćwiczeniach, żeby zrobić i teraz uginanie na biceps. Błędy, nie błędy. Hmm, to ćwiczenie już w ogóle jest jakaś masakra, jeżeli chodzi o ilość opinii. Tyle opinii, co technik chyba jest po prostu. A ja raczej skupiłbym się na tym, co jest błędem, tak? Czyli w tym odcinku mówimy o błędach uginania na biceps i zaczynam od stóp. <clears throat> Spróbujcie sobie stanąć tak, jak niektórzy stają i zacząć uginać i zobaczycie, że jesteście w czarnej dupie. Bez przeproszenia, bez przeproszenia, jesteście w czarnej dupie. Każdy, kto tak robi, utrudnia sobie życie niepotrzebnie. Ta zdolność generowania siły z mózgu do mięśnia nie idzie takie połączenie nerwowe. Sorry, więc utrudnić sobie można w różne sposoby, ale bez utrudnienia komunikacji nerwowo-mięśniowej. Dlaczego miałbyś komunikację nerwowo-mięśniową połączyć, po, po, przeciąć sobie, tak? Sparaliżować się chcesz. I teraz, jak sięgniecie po poprzednich odcinków serii, tam też o stopach gadałem, pokazywałem na e, przykładach ludzi tutaj na siłowni, jak różnie stopy ustawiali sobie, jak siłę tracili. Akurat teraz A mam tam jednego gościa. Może spróbujemy podejść do niego. Zobaczymy coś. Dobra. Czy ja mogę cię poprosić o mały test? Jasne. Cześć, tak w ogóle? Um, słuchaj. Może, może się uda, może nie. Ściśnij. I teraz trzymaj. Trzymaj. Dobra, trzyma mocno, tak? Moc, mocniej dasz radę? No, trzyma. A teraz złącz nogi. Już? Tak, złącz się, złącz się. Już? Hop. Nie trzyma. Jak to się kurwa dzieje? Dobra, jeszcze zróbmy tak. Teraz tak stań. <clears throat> Ręce do przodu. I ja tutaj paluszkami naciskam. No, opór, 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 opór. Dobrze. Złącz nogi. Już? Już? Opór, opór. Opór, opór. Powinniście jego minę zobaczyć. Ale Marek się tak ustawił, żeby moją minę było widać. No zobacz, zobacz jak się śmieje. <laughs> Dobra, a może jeszcze bicepsy spróbuję. Weź, weź tak stań. Weź tak ręce ugnij. No. O, trzyma. Tak stań. Trochę już słabo, ale widzicie, ruch tutaj w sumie bardziej zaszedł, w barku, nie? Niż w samym bicepsie. Dobra, dzięki. <laughs> Wyciskaj dalej. Teraz tak. Um, jak widzicie, siła chwytu słabnie, tak? Wiele razy zauważycie, że ktoś się skarży na e, przedramiona w czasie wyciskania. Po prostu na przedramiona, na nadgarstki, że jest tutaj jest problem i by chcieli się pewnie przywiązać paskami do martwego ciągu w czasie robienia uginania na biceps. Ach, lepiej już ćwiczyć te przedramiona, ale zacznijmy od tego. Jeżeli tak staniesz, to automatycznie przedramiona są słabsze i barki są słabsze. Jeżeli biceps jest pomiędzy przedramionami i barkami, to, to też osłabi się. Dlaczego? No widzieliście, jak naciskałem. Tutaj może biceps się nie odprostował, ale już całość ruchu jest słaba. Czyli jeżeli nie przejdziesz przez ten środek, no to nie dokończysz ruchu. Będziesz tylko o, o tak mógł robić. Dolną, pół, dolną połówkę. Jeżeli więc staniesz tak i, i, o, i zrobiłeś cały trening i mówisz, że jest fajnie, to po prostu nie wiesz, co tracisz. Nie wiesz, co tracisz, po prostu zrobiłeś jakiś małym ciężarem, jakieś gówienko, nie trening i, i się cieszysz, a mógłbyś stanąć szerzej, dołożyć choćby te pięć kilo i zrobić coś lepszego. Dlaczego tak się dzieje? Zapytaj, zapytaj swojego stwórcę, nie? Dlaczego tak się dzieje? Po prostu to jest postawa na ciotę. No na ciotę to, to dokładnie tak jest, ale to, to, to też jest na ciotę, jak ktoś tak stoi w czasie treningu. Mówię, że jesteś w głębokiej dupie, cioto. Nie, nie rób tak. Więc jeżeli masz i słaby chwyt, i słaby, słabą kontrolę w barkach, masz też słabą posturę, bo wierzcie mi, w tej postawie pośladki się też wyłączają, mięśnie zginaczy bioder, <laughs> Balans cały tracisz, chłopie. Więc to jest głupota jakaś. Zapomnij o tym. Po prostu stań tak, jakbyś robił, czy to martwy ciąg, czy przysiad, power postawa taka i wtedy masz lepszy, lepsze trzymanie tej sztangi i masz lepsze też kontrolę nad barkami, nad całą posturą. Nie buja cię. Możesz się teraz, mózg ma zielone światło, daje zielone światło dla mięśni, żeby się kurczyły, nawet do tych twoich docelowych. Także na pewno tak nie stajemy. To jest gruby błąd, który, którego ludzie nie uświadamiają sobie, a nawet zachwalają, że to jest jakiś fajny sposób na izolację. Nie na izolację, tylko na, na kastrację treningu. Nie izolację, na kastrację treningu. Rozumiecie, jak jestem oburzony? Po prostu, dobra. Chyba że ktoś płeć sobie chce zmienić, to niech sobie tak ćwiczy. Może kiedyś doczeka się damskich bicepsów. Dobra, tą część zamykamy. Muszę się uspokoić. Przejdźmy do następnej części ciała. Kolana. A czemu kolana? No, widzieliście, jak Arnold robił to uginanie i tak, tak to wyglądało. Kolana się zginały. Wiecie co, ja myślę, że to nie ma nic złego w tym, że zginiesz kolana, skoro Arnold wyginał się, kurde, czterdzieści pięć stopni w tył, zginając kolana, ale nie odrywając pięt. Bo takie zasady kiedyś ktoś tam ustalił po prostu, że mają stopy stać i, i możesz robić co chcesz. Tak samo w wyciskaniu nad głowę były zasady, że jak stopy stoją, to tam możesz robić co chcesz i tak dalej. A z kolei po jakimś czasie z olimpiady usunięto to wyciskanie nad głowę, twierdząc, że ludzie się za bardzo przeginali, a tak naprawdę tylko czasu za dużo zabierały te zawody i dlatego to zostało usunięte. Nikomu to nie przeszkadzało aż tak bardzo. Tak samo z, z trójboju siłowego usunięto to uginanie na biceps z tym odchyleniem, bo trój, trójboistą był właśnie Arnold Schwarzenegger i dlatego, od, tak jak inni trójboiści, robili takie uginane, uginane ugięcia. W tamtych czasach jakoś wszystkim bicepsy świetnie rosły. Ja pamiętam, że w latach dziewięćdziesiątych wszyscy oszukiwani na maksa w tych bicepsach i może się nie wyginali, nie wiadomo jak w tył, ale e, nikt na bicepsy nie mógł, nie miał prawa narzekać. Pamiętam, że inne mięśnie raczej nie domagały, a dzisiaj ludzie mają słabe klaty i słabe bicepsy, za to bary mają wielkie. A wiecie czemu? Bo w barach jest najwięcej receptorów androgennych i dzisiaj się po prostu koksuje więcej. No i jak, jak ktoś się skoksuje, a barków nie ćwiczy, to barki też już urosną, tak? Za darmo praktycznie. E, tak już jest. Zobaczcie też na kobiety, które są e, takie najbardziej męskie, to one zawsze mają kaptury i naramienne wyjebane w kosmos, a z kolei facet, który ma wąskie, słabe barki, jest postrzegany jako e, osoba Osoba taka L G albo B T, albo plus, nie wiem, no wąskie barki po prostu są nie, niemęskie, tak? To biologia jest taka i to jest w instynkcie człowieka, że tak się postrzega ludzi, gdyż e, właśnie w barkach jest najwięcej receptorów androgennych, jest wprost proporcjonalna rozmiar tych mięśni do koksu. I teraz jeżeli ktoś ma słabą klatę, słaby biceps, wielkie bary, koksiarz prawdopodobnie, albo po prostu ma naturalnie dużo testosteronu, niech będzie wam, nie? Może być, tak? Tak czy owak, Arnold miał raczej małe barki, dużą klatę i, i duży biceps. To sugeruje, że to prawda to, co mówił, że brał po prostu mało. Ale to wtedy to nie była tajemnica i wszyscy się chwalili, brali. Um, on i tak brał więcej niż inni w tamtych czasach. Um, czyli na przykład brano po pięć miligramów metki, czy tam dibolu, a on brał piętnaście. Tak? Ale jakby dzisiaj ktoś brał piętnaście, to by powiedzieli, puknij się w głowę, człowieku, co ty bierzesz tak mało, nie? No to sto miligramów dziennie, sześćdziesiąt i tak dalej. Um, także tak, tak, takie są realia. No i rzeczywiście te barki mają ludzie dzisiaj na siłowniach, ci fitnessiarze różni, sylwetkowcy, fałszywi naturalne mają właśnie takie nieproporcjonalnie duże bary e, do reszty sylwetki. Um, Okej. Teraz wracając do tego bicepsa w sumie. Jeżeli ugniesz nogi, to nie, nie jest to izolacja na biceps oczywiście, ale nie jest to coś, co ci zabierze tą pracę bicepsowi aż tak bardzo, po prostu dołożysz sobie chyba ciężaru. Jeżeli teraz jakoś tam oszukasz, bo się przegniesz w tył. Załóżmy, że tutaj gdzieś utknąłeś i takie zgięcie nóg pozwoli ci na to, żebyś po prostu odzyskał równowagę. Bo jeżeli ja, wyobraźcie sobie, ja ważę sto dwadzieścia kilo i trzymam sztangę sto dwadzieścia kilo tutaj. Co się stanie? Pum, się wywala, tak? Jeżeli bym był terminatorem, terminatorem, który potrafi, waży sto dwadzieścia kilo, ale potrafi tonę tak podnieść. Terminator waży sto dwadzieścia, niech będzie, że sto dwadzieścia i sto dwadzieścia trzyma tak. Tak jakbyśmy sobie wymyślili, dziewięćdziesiąt stopni do podłogi kość ramienna ma, sto osiemdziesiąt stopni do podłogi ma kość przedramienia jedna z drugą, bo wszyscy oczywiście dziewięćdziesiąt stopni wszędzie, wszędzie pionowo ma być, prosto ma być, nie? I, i co się dzieje później?
I terminator pada nie na twarz, ale na sztangę i nic z tego nie ma. Czyli nawet bym mógł podnieść tonę i, i mogę spokojnie kontrolować sobie takie sto dwadzieścia, ja muszę je przybliżyć do ciała, to jest raz. Albo co mogę jeszcze zrobić, jeżeli tutaj chcę trzymać, mogę ugiąć kolana, tak? Przez te, przez to ugięcie kolan mogę stanąć tak i nagle te ręce, jak są, w tej chwili ten cień się rzuca gdzieś tu, nie? Gdzieś tutaj jest ta sztanga, ale jeżeli zrobię tak, to nagle ta sztanga, mimo że tutaj nic się nie zmieniło, ta sztanga jest nad stopami i już się nie wywalę. Także ugięcie kolan strategiczne pozwala Wam na e, utrzymanie prostego kręgosłupa w tym czasie też. Bo jeżeli ja nie ugnę kolan, to będę musiał zrobić tak. Prawda? Jeżeli to zrobię, rzeczywiście możesz sobie troszeczkę nadwyrężyć stawy między kręgami. Nie dyski, ale stawy, tak? Czyli możesz też mieć jakieś skurcze w plecach i tak dalej. Nie jest to zbyt fajne. Także zgięcie kolan nie jest takie złe. Jest taka dyscyplina jak strict curl i tam się opierają w ten sposób. Zauważcie, że nogi się wysuwa do przodu. Jest jakieś tam ograniczenie, ilość centymetrów, chyba trzydzieści, żeby, żeby nie za daleko, ale myślę, że nie powinno być takiego ograniczenia. Po prostu powinni stawać ile chcą, gdyż jeżeli znowu jestem tym terminatorem i podnoszę, nie wiem, dwieście kilo na biceps, załóżmy, a mogę to, tonę podnieść, tak? To jeżeli ja teraz tak stoję, to mam podporę i tutaj, i podporę tutaj i teraz nic się nie stanie mi, prawda? Jestem, jestem po prostu nie do wzruszenia, mogę głowy... Są teraz różne przepisy w tym strict curl. W niektórych federacjach głowę można tak trzymać, dotykać tutaj, w niektórych nie trzeba. Na pewno tyłek i górne plecy muszą dotykać do tej ścianki. Więc głowa głową, nie? Ale czym bardziej do przodu głowy wysuniesz, tym bardziej przechyli cię do przodu, bo to też jakaś tam waga, może nie aż taka wielka, ale jakaś, więc ogólnie dociśnięcie głowy do tej ramy zazwyczaj jest pomocne, nawet neurologicznie pomocne, jeżeli to dobrze zrobisz, bez wysuwania podbródka jakoś dziwnie, czyli tak mniej więcej tak raczej niż tak, ale to różnie bywa, tak? Także takie coś teoretycznie powinno być pomocne. Pole pod, podstawy tu się zwiększa. Teraz gdybym nie miał tej podpory z tyłu, musiałbym tak stanąć i nie ma co się śmiać z ludzi, którzy uginają tak kolana, się wyginają w tył.
Śmiać się to można z ludzi, którzy przeginają kręgosłup, czyli brzuch jest rozluźniony i, i w tył jest takie wygięcie. Wygięcie w tył jest ok, kiedy mostkujesz, ale nie jest ok, kiedy robisz ruchy nad głową czy na biceps. W ogóle co zauważyłem ciekawego, że jak robię takiego maxa czy submaxa w strict curl, w którymś momencie, a to wszyscy chyba w sumie zauważyli, bo no, no gadam na przykład z Jeffem Kopeciem e, i wszyscy praktycznie dotąd mają łatwo, ale tutaj się zaczynają problemy. Stąd. I teraz stąd trzeba barków użyć, trzeba przedramion bardziej użyć, czy nawet klatki użyć, żeby, zależy jaki, jaki chwyt na sztandze, jaka federacja i tak dalej. Tak? To się ciągle zmienia, bo federacje ciągle jakieś tam inne gryfy, co niektóre mają i tak dalej, ale ta końcówka, tu trzeba barków użyć i górnej klaty, trzeba tego użyć. I teraz, jeżeli nie chcesz używać barków i klaty, no to ruch twój się skończy tutaj i będziesz znowu ograniczony. No możesz sobie tak ćwiczyć. Po prostu, jeżeli nie chcesz klatu, klaty i barków używać, po prostu ćwicz dotąd, mniej więcej nadgarstki do sutków, tak samo na stojąco możesz tylko dotąd ćwiczyć. E, Gironda, Vince Gironda na przykład wymyślił coś takiego jak drag curl, czyli coś takiego, że po prostu ciągniesz, ciągniesz te łokcie z tyłu, a czy chcesz tak przejść później, to już tam inna sprawa, tak? Ogólnie uznaje się, że o tutaj barki kradną pracę bicepsów. Ja uważam, że nie tyle kradną, co uczestniczą w tej pracy, bo to nie jest, to nie jest ćwiczenie wyłącznie bicepsów, to jest ćwiczenie uginania, tak? A te uginanie to jest od punktu A do B. Wymyślił ktoś sobie, że ma być do brody, <clears throat> no to do brody nie zabierzesz bez barków, musisz to zrobić z barkami, nie narzekaj na te barki, a jeżeli barki komuś na przykład puchną bardziej niż bicepsy w czasie tego ćwiczenia, to znaczy, że masz słabe barki, masz słabą wytrzymałość siłową w barkach i powinieneś jeszcze po skończeniu tych bicepsów zrobić sobie trochę unoszeń, tak na pompę yy, przodem, sztangierkami, młotkowy na przykład chwyty, a możesz podchwytem sobie zrobić, dopompować sobie tą funkcję, bo tą funkcję masz za słabą. Jeżeli ci bary bardziej puchną niż biceps, to nie masz zajebistych barów, masz słabe bary właśnie na ten ruch, tak? Ja nie, mów, nie oceniam ci sylwetki, ja oceniam ci funkcję. Więc e, może sylwetkowo twoje bary ci się podobają, ale bicepsy ci się nie podobają, ale e, twoje ciało nie patrzy na takie popierdółki, tylko patrzy na to, co jest potrzebne, żeby wykonać dany ruch. Chcesz wykonać ruch odtąd, Odtąd dotąd musi, muszą, musisz mieć przednie barki, ewentualnie główne, górne włókna klatki piersiowej zaangażować. Koniec, kropka. Puchną ci bary, dopieprz jeszcze je po tym treningu, bo im brakuje wytrzymałości siłowej. Przykładowo wytrzymałość siłowa, miałem może z piętnaście szesnaście lat, jak obczaiłem sobie, że jak robiłem dużo serii wiosłowania i podciągania na drążku, powiedzmy piętnaście serii w ogóle tych ćwiczeń na najszersze było i przedramiona mi bardziej puchły niż najszersze. Co, co zrobiłem? Zacząłem dodatkowo po tym jeszcze robić kilka serii uginania nadchwytem i podchwytem na nadgarstki. W ten sposób moje przedramiona były przygotowane na więcej niż moje najszersze były przygotowane i później przestały być problemem. Po prostu najszersze były gotowe na piętnaście serii, a przedramiona były gotowe na dwadzieścia serii, więc po piętnastej serii moje przedramiona były dopiero rozgrzane. One jeszcze te pięć serii oczekały, że jeszcze pięć serii na nie czeka. I tak samo tutaj, jeżeli zrobiłeś dziesięć serii uginania na biceps i ci się barki bardziej spuchły niż biceps, to zrób jeszcze dodatkowo na barki, nie wiem, trzy do pięciu serii po dwanaście piętnaście powtórzeń na taką wytrzymałość siłową i zobaczysz, że następnym razem twoje barki będą mniej puchły, mniej wkur-, nie będą cię tak wkurzać po prostu. Ale dzięki temu też twoje bicepsy będziesz mógł bardziej wyeksploatować, bo póki masz słabe barki, mało wytrzymałe, to nie możesz dokończyć ruchu. Jak nie możesz dokończyć ruchu, to i nie doćwiczysz tego bicepsa. Więc logika trochę odwrotna niż to, co redukcjonistyczni trenerzy robią. Redukcjonistyczne myślenie znaczy, że tak wszystko tak spauperyzować, tak zubożyć intelektualnie, jak tylko się mo-, a, u, tylko, tylko dotąd jest dobry ruch. No też, tylko że na te zawody tak akurat się nie nada, tak? I teraz, jeżeli będziesz ćwiczył tylko w tym zakresie, to też mniej głowę długą zaangażujesz prawdopodobnie, chociaż nie ma, nie ma rzeczy, nie ma rzeczy na sto procent nigdzie. Okej. Czyli mówiliśmy o kolanach, biodra, myślę, że pośladki raczej powinny być lekko napięte, jakoś mocno. Jak je wyluzujesz, to ci się dupa wypnie, tak? No to no możesz zrobić bicepsy też tak, jak chcesz. Mi nawet całkiem fajnie idzie w takim pochyleniu, ale też się dupa napina, no. Po prostu musisz ją gdzieś tam napiąć do jakiegoś stopnia, ale nie znaczy, że musisz się na niej koncentrować. Po prostu spięte pośladki oznaczają, że po prostu postura jest prostsza i troszeczkę brzuch się napnie, ok. W tym dociąganiu tutaj, co ciekawe, jak tutaj ta końcówka jest i te barki i klatka pracują, ja zauważyłem, że jak nie na... brzuch mi się mocno napina, I czym mocniej się brzuch napnie, tym bardziej jeszcze prostownik musi się napiąć. No każdy, kto ćwiczył jakieś sztuki walki i, i, i ćwiczył e, odporność na uderzenie w brzuch, to napinał sobie brzuch, tak? Ale teraz są dwie, dwa rodzaje napinaczy. Głupi i normalny. Głupi napinacz to jest taki, co napina biceps w ten sposób, a nie potrafi tak napiąć. Żeby tak napiąć biceps, trzeba napiąć jednocześnie biceps i triceps, czyli agonistę i antagonistę. Żeby tak napiąć, no to triceps jest luźny, tylko biceps jest skrócony. Teraz głupi napinacz na brzuch to jest taki, że i walczy w takiej pozycji, z takim skróconym brzuchem i z takim garbem tutaj, bo prostowniki są wyluzowane. Jak ktoś jest normalny, to napnie sobie brzuch i prostowniki naraz. Spróbujcie sobie napiąć brzuch bez prostowników, a tak się zrobi. No i w tej pozycji ani nie powalczysz, ani nie, nie pouginasz, prawda? Głowa ci się oderwie zresztą od tej ściany. I ten brzuch to jest jakiś odruch po prostu twojego układu nerwowego, że jak go napniesz, to masz lepsze dociągnięcie. I teraz dlaczego masz lepsze dociągnięcie z tym brzuchem? Ja to tak tłumaczę. W tym zakresie trzeba użyć barków. Barki też angażują mięsień zębaty przedni, który ciągnie tutaj za żebra. <clears throat> Teraz to samo się dzieje, kiedy wyciskasz nad głowę. Jeżeli masz słaby brzuch, no to się w tył padniesz, po prostu tak. Będziesz potrzebował kogoś, żeby cię trzymał za tyłu głowy czy coś, żeby nie upaść, tak? <clears throat> Więc tutaj te napięcie brzucha jest, tworzy taki po prostu warunek, żeby użyć barków, czyli brzuch uruchamia barki, a barki umożliwiają z górną klatką dokończenie ruchu w tym uginaniu strict curl. I jak widzicie, uginanie na biceps nie, to jest, to jest też nauka, dlatego z tego sport można było zrobić, bo to nie jest takie proste. Nie ma sportu wyciskania na maszynie Smitha na przykład, nie ma sportu e, ściągania drążka wyciągu górnego, nie ma takich sportów, bo to jest, dla, to jest, to jest level, level debil, nie? Jeżeli chodzi o panowanie techniczne. I każdy to może zrobić i tak dalej. To, to tam nie ma frajdy nawet żadnej. Dobra, nie ma uniwersalności przede wszystkim. Czyli przerobiliśmy sobie ogólnie tutaj ciało, barki nawet, tak? Jeżeli chodzi o uginanie na biceps. Może zajmiemy się y, samym bicepsem, ale zanim się zajmiemy bicepsem, to trzeba wspomnieć jeszcze o chwycie i przedramionach. Jeżeli zrobimy y, porównanie sobie, możemy, to jest sztanga do, do martwego ciągu, deadlift bar. Jeżeli sobie chwycimy na takiej sztandze, a na takiej, która jest dwadzieścia dziewięć milimetrów, to jest dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem, tak? To jest zwykły power bar do wyciskania leżąc, sztanga Eleiko. Zobaczymy, że jest już różnica w tym, jak się ćwiczy. Na, cięż, na cieńszej sztandze możesz więcej trochę podnieść, Ale niekoniecznie bardziej napiąć biceps, co ciekawe. Na tej mm, z kolei prawdopodobnie praktycznie wszyscy gdzieś tam ćwiczyli. Ja na przykład lubię taką cienką sztangę. Rzeczywiście jakoś tak więcej można e, wyciągnąć. Być może dlatego, że chwyt czuje się pewniej, tak? Większe kilogramy można wziąć. Tylko jeżeli teraz mamy osobę ze sztywnymi nadgarstkami, która potrzebuje sztangi łamanej, a ma sztangę prostą, to można zrobić coś takiego, jak widziałem, jak na przykład Denis Cyplenkow, który był mistrzem świata i w arm wrestlingu, i w strict curl, rekordzistą świata w strict curl, chyba nawet nadal jest e, aktualny. On wykańczał ruch w taki sposób, on miał takie gigantyczne ręce, że tutaj nawet na łamanej sztandze, widzisz tutaj tą przerwę pod małym palcem? Dobra, on coś takiego robił, a wykańczał ruch dosłownie tak, jakby młotkiem. Czyli jeżeli zrobisz sobie uginanie tak i jeszcze w ten sposób, zobaczcie, że ręce trzymam, takim, taką łyżkę robię z ręki, nie zamykam nawet tych palców, ale jeżeli zamkniesz te dwa palce przynajmniej, te dwa palce aktywują bardziej biceps. Te dwa palce aktywują bardziej triceps. Więc ogólnie o samo otworzenie tych palców zmniejsza ryzyko, że triceps się wpieprzy w ruch. A triceps potrafi się wpieprzyć w ruch. Jak to się dzieje? Jest taki łuk odruchowy, czyli mm, ścięgno Golgiego jest, nie? Ścięgno Golgiego, Golgi tendon, wysyła sygnał do antagonisty, żeby się skurczyć. I ten antagonista przeszkodzi ci w ćwiczeniu po prostu. Więc ściskamy tymi dwoma palcami, a tymi dwoma nie. I teraz te dwa tylko otwieramy i zobaczycie, że uginanie, uginanie staje się o wiele przyjemniejsze jakieś takie. W momencie, kiedy ja zacisnę te dwa palce jeszcze, a nawet te otworzę, jest w chuj nieprzyjemne ciśnienie w łokciach. Tak jakby coś mi się śmiało tam nie złamać, ale coś, może nie rozerwać, ale coś nie tak jest, nie? W momencie, jak ściskam tymi dwoma palcami, wskazującym i środkowym, o, fajnie, przyjemnie. Jeszcze raz powtarzam eksperyment. Chwytam sobie małym palcem i serdecznym i kurde, co to jest w tym łokciu, jakieś dziwne coś. Jeszcze, o, spięcie, spięcie gdzieś w dziwnym miejscu, jeszcze w klacie poczułem, nie wiem, czy w mięśniu piersiowym mniejszym chyba to musiało być, bo to dziwne jakieś. Z kolei będę musiał zobaczyć na tych plakatach, co tam mam u siebie w pokoju, czy te małe palce są połączone, czy te z piersiowym mniejszym, ale hmm, zobaczymy później. Tak czy owak, Palec wskazujący jest tu najważniejszy. Jakbyśmy mieli jednym palcem trzymać, to właśnie wskazującym. Możecie nawet na zamek spróbować, jeżeli macie odpowiednio. I tutaj na końcu możecie wykończyć sobie młotkiem. Yy, widziałem, że właśnie arm wrestlerzy sobie lubią takie uginania robić i popieram. To jest super, fajnie wchodzi, ale jeżeli chcecie wydłużyć ruch, to na dole mamy takie coś. Zobacz, zobacz tutaj dłoń. Na dole jest tak, na górze jest tak. Na dole jest tak, na górze jest tak. I możecie nowe ćwiczenie z tego zrobić. Jeżeli macie zero problemu z kolei z mobilnością, z podchwytem, to nadal nie skupiajcie się na tych palcach, nadal spróbujcie sobie na przykład mały paluszek otworzyć, bo są takie wskazówki, że otwórz wszystkie palce w czasie uginania, no to możesz tylko na górze otwierać, prawda? Ale jak jeszcze... No, widać zawodników, że robią coś takiego, nie? Ale jeżeli zrobią coś takiego i taką rotację, to będzie jeszcze lepiej. Z kolei na dole, na dole na pewno te małe paluszki wskazujące przynajmniej dociskamy. Jak dociskamy je, to będzie zawsze większa neurologiczna adaptacja. Można by było jeszcze dość długo gadać o tym wszystkim, ale ogólnie to ćwiczcie przedramiona do cholery i ćwiczcie pronację. Odcinek o, o... W ogóle znajdźcie sobie playlistę na moim kanale, która jest o nadgarstkach i o przedramionach. I tam jest dużo rzeczy. Jeżeli macie słabe przedramiona, nie urosną wam bicepsy. Ilekroć mierzyłem sobie i bicepsy, i przedramiona, jeszcze mi się nie zdarzyło, że biceps mi urósł, a przedramię nie. Zdarzywa, zdarzało mi się odwrotnie, że przedramię urosło, a biceps nie. Ale nigdy się nie zdarzyło, że urósł biceps bez przedramienia. Jeżeli przedramię urośnie, dopiero dajesz sobie szansę, że urośnie ci też biceps. Sprawdźcie linki w opisie też, bo te odcinki możemy zlinkować. I siła.